Tu live, tu live. Słuchajcie, trochę nie wiem, o co chodzi. <laughs>
Za głupi jesteśmy na to.
Trochę nie wiem, słuchajcie, nagle wywaliło i koniec, przerwało.
Przerwało.
I teraz nie wiem, czy w ogóle coś jest, czy nie ma. Tu nie ma nikogo. 12 w nocy. <laughs>
Tam ci siedzą, no i co?
No i co?
No i co? No i
Jesteśmy, no my jesteśmy, słuchajcie, nie wiem, czy wy jesteście, a pytanie, czy tamten film teraz zniknie, czy nie. W każdym razie spróbujmy dokończyć to w drugim filmie, potem będziemy się próbować tym zająć.
W ogóle nie wiem, o co chodzi, no.
od strony techniki.
<laughs>
Są dwa filmy na żywo, <laughs> słuchajcie, teraz na kanale.
<laughs>
No więc o czym mówiliśmy?
No dobrze, jesteśmy przy selekcji. Posłuchajcie, ja mam tak, ja mam taką
A, i mówiłeś o tym przewadze mistrzów.
no tak, no ale to chyba taki banał. No wiadomo, no przewaga mistrzów, turniej, który wymaga no, gotowych do największego ryzyka zawodników i tylko jakaś no, załamanie formy któregoś z nich może go eliminować, a pozostali, no to jak któryś tam będzie tym tak zwanym jeszcze jakimś złotym strzałem Heynena, no to mówię jakiś wybuch formy, ale to bardzo mało. Ale co innego. Ilu powoła zawodników do przygotowań do tego turnieju Heynen?
A przygotowania zaczynają się jutro.
Tak.
Jutro w Spale już się też najlepsi mają zjechać.
Na 5 dni się zbiera grupa, którą no, tam gdzieś na palcach jednej ręki możemy zacząć z 8 pewnie będzie, no bo tu 14, tu tam będzie z 8, 9, 25, tak? No coś takiego.
No tak.
Teraz tych paru chłopaków wróci stąd, z Mediolanu, nie wiem, czy będzie jakaś zamianka, podmianka, na lipiec chyba jakieś korekty będą, no mają być, no.
Mają być korekty, tak. No, Michał Kubiak miał pojechać.
No tak, ale miał chyba robić za takiego tego paszportowego, tak?
No ale kogoś zwalnia wtedy, nie?
No tak. No i dobrze, ale tak, 18 załóżmy do... I potem też pamiętajcie, że my za chwilę, dobra, po bardzo ważnym, mega ważnym turnieju przechodzimy przygotowania do Mistrzostw Europy, więc to też nie można na wakacje odsyłać. Wprawdzie część zawodników od razu podejrzewam, że już w sierpniu wejdzie w treningi klubowe, no i trochę łatwiej ich wtedy jakby dowoływać. No to jest ten chytry plan Heynena, którego my też nie znamy. Zawodnicy farby nie chcą puścić, pary z ust, bo mają zakazane. Będą po prostu, no ci będą, ale to pokaże, bo coś chciałem powiedzieć, ta osiemnastka pokaże, że jeszcze selekcja się nie skończyła. Jak weźmie czternastkę, no to mamy jakby sprawę załatwioną.
Czy według mnie weźmie 14, no.
Tylko trzy, no chłopaki, ale czternastkę wziąć w momencie, gdy nie zabezpieczasz treningu tym rezerwowym, kluby jeszcze nie działają, no co tam uniwersjadówka?
A jak było w zeszłym roku? No jak było w zeszłym roku?
Ale rok temu było to samo.
Przecież było to samo. Był Fornal na podpórkę, który wiedział, że nie jedzie.
Ja nie neguję, tylko zastanawiam się, także od pierwszego załóżmy lipca, czy tam od 20, no jutro będzie 23, 24, Od 24 wysyłasz już na wakacje kogoś.
Nie, poczekaj, nie. Dokończy Ligę Narodów. Pamiętaj, że my w finale Ligi Narodów możemy zagrać, więc to zupełnie co innego, oczywiście.
Zmienia udział w finale w Chicago. A, no i tu się zaczynają nam wersje. No i teraz tak, to...
Ale po Lidze Narodów, wróciwszy z Chicago, jeżeli do tego Chicago polecimy, według mnie zostaje w selekcji, nie, znaczy zostaje tylko 14 zawodników, którzy zagrają w dwóch meczach.
Ale pamiętajcie jeszcze jedno, według tam planu przygotowań,
Ale śmierdzi, że do Chicago to pojadą najmniej grający w Lidze Narodów.
no ale sześciu, tak, ale sześciu musisz wziąć, no bo masz przepisy.
No.
Ale dobrze, ale sześciu musisz, a słuchajcie, a ważnym elementem przygotowań jest na przykład obóz w Zakopanem, tak jak był rok temu, ważnym, siłowym. No i on jest właśnie pod Ligą Narodów.
Czekajcie, wy lepiej pamiętacie. Włochów to jest 6 z Mistrzostw Świata?
Nie, ale oni płacą kary.
Aha, no dobrze.
A chyba że kary, Wital.
A Heynen nie chce zapłacić kary, bo kiedyś tam
Może.
Nie, PZPS może nie chcieć zapłacić kary.
mocno... No to Heynen decyduje o wielu rzeczach, PZPS tylko wykonuje.
No to jeżeli tak, to proszę bardzo.
No jeśli powie, posłuchaj, śmierdzi mi, nie.
Zaraz zadzwonię do prezesa. Zaraz zadzwonię do prezesa Kasprzyka, wytłumacz mu, że Heynen decyduje, że on ma zapłacić rachunek.
Ja nie muszę Kasprzykowi to tłumaczyć, tylko trener mówi, że jemu turniej w Chicago koliduje warsztatowo, treningowo i on nie weźmie tam 6 tych, bo on ich weźmie.
Już to widzę. No ale tak mówisz, jakby w naszej siatkówce nie działy się rzeczy, które są nielogiczne, no.
Ja nie wiem, no.
Ale nie, no ale chodzi o to, że dobrze,
<laughs> Ale ja właśnie staram się na siłę znaleźć jakąkolwiek logikę, no.
ale mówię wam, że obóz w Zakopanem jest pod turniejem finałowym Ligi Narodów. Obóz, w którym tam ćwiczyli bardzo fizykę i...
No dobrze, to tfu, inaczej, okej, słuchajcie,
Ale jedni będą
No i kto tam
inaczej.
skakać i grać, a drudzy będą...
Załóżmy, że masz 25 zgłoszonych do Ligi Narodów. 14 z nich, przecież oprócz Leona, czyli 13 z nich to są goście, którzy zagrają w turnieju kwalifikacyjnym. Czyli siłą rzeczy nie masz szansy wysłać drużyny, która jest totalnie rezerwową. Bo zostaje ci 12 zawodników. Musiałbyś wysłać gołą dwunastkę tych, których odrzucasz przed turniejem w Gdańsku.
Do Chicago.
Do Chicago.
No.
No chyba też nie będzie naszym celem.
I jeszcze sam musiałbyś nie polecieć, tak?
No tak, no ten turniej, no
No.
No nie.
tak, no. <laughs>
Nie, no ja myślę, że on zmieni po prostu plany. No kurde, poleci drużyną, która mu gdzieś tam wychodzi z jego koncepcji, a już po powrocie z Chicago zostanie z gołą czternastką, która zagra w Gdańsku.
No ale kogo masz tak? Kubiaka nie możesz.
Znaczy co, chcemy rozwikłać to
Żadnego z podstawowych nie masz prawa wziąć tam.
No i być może nie weźmie. No. Nie weźmie Fabiana, nie weźmie Kubiaka, nie weźmie Leona.
No nie, no jestem przekonany.
Kurek jest kontuzjowany, więc na przykład...
Nie weźmie Nowakowskiego.
Tak.
Zatorskiego?
Nie weźmie, nie może wziąć.
Nie weźmie Bieńka.
No Zator ma przecież tyle czasu przerwy. No.
Nie weźmie Bieńka, weźmie Kochanowskiego z Kłosem i Huberem na
Nie, no.
Ja myślę, że
przykład. Weźmie Muzaja z Kaczmarkiem i nie wiem, Bołądziem. No pojadą ci, którzy są cały czas i tak pod grą.
tu na środku mu wypadł Szalacha, to rzeczywiście jest problem, bo tak to jeszcze by wziął.
No.
No my więcej.
A, czyli jeszcze jedno nazwisko, czyli nawet nie możesz 12 tam wysłać. Czyli 11 ci zostaje.
Ale nie, ale wziąłeś Filipiaka, zamienił. Wziął Filipiaka jako medyczny.
No i myślisz go do Chicago?
Filipiaka! O, chłopak jeszcze nie zagrał.
<laughs>
<laughs>
Genialnie.
Ale no będzie to ciekawe, no.
No dobra, jest ciekawie.
Ale będzie to ciekawe.
No jeszcze się zakwalifikujmy, bo myślę, że to nie będzie taka bułka z masłem wbrew pozorom.
Ale liczą się zwycięstwa, tak?
Liczą się, tak. No, liczą my.
Czyli my musimy odnieść o jedno zwycięstwo więcej niż Włosi.
Tak.
No. Ja jestem spokojny, że tak się stanie.
Na ten moment tak. No teoretycznie na dziś no, Japonia i Portugalia no, wydają się no, takim przeciwnikiem, którego no, musimy ograć. Myślę, że z Niemcami będzie ciężej.
No okej, no a to nadal masz dwa zwycięstwa, a zakładam, że Włosi mogą nie wygrać żadnego.
Ale Włosi wcale nie mogą, tak, mogą mieć jeden, mogą mieć tylko jedno. Tak, no to się układa bardzo ciekawie, oby efekt końcowy był, że tak powiem, po naszej myśli, bo a jak to chłopaki tutaj odbierają na swoich organizmach i jak oni się z tego wszystkiego pozbierają i jak się czują, to mi się wydaje, że selekcja, kończąc jakby temat selekcji, odbywała się, każdy z nich walczył o swoje, a drużynowa gra to były ich umiejętności, które mają.
To inaczej zapytam cię, Wojtek. Czy uważasz, że ktoś
Bo oni nie... Skreślił się?
Nie, czy ktoś wygrał Ligą Narodów, wygrał sobie miejsce w 14? Właśnie nie ze skreślił, tylko czy wygrał? Czy ktoś wykorzystał według ciebie Ligę Narodów w tym znaczeniu, że przeskoczył jakąś hierarchię i przekonał Heynena?
No jeśli założymy, że w grupie przyjmujących zrobi się tłok, albo nawet wielki tłok, taki wiecie, jak w Tokio w tym metrze co jeździliśmy, i tam trzeba upychać i kogoś wyciągnąć, żeby się drzwi zamknęły, no to ci powiem, że mogło plecy przyciąć któremuś przyjmującemu.
No ale komu?
<laughs> No nie.
Bo zakładasz, że Kwolek i Śliwka są mistrzami świata, czyli oni nie musieli przeskakiwać w hierarchii.
No ale i Szalpuk jest mistrzem świata.
No więc kto według ciebie wskoczył? Nie skreślił się, tylko wskoczył.
Leon. No,
Ligą Narodów!
Ale Liga Narodów!
<laughs> no ale Leon skoczył i...
Ale jego nie liczymy, bo nie grał w Lidze Narodów. Czy ktoś według ciebie Ligą Narodów do tej pory wygrał sobie miejsce w kadrze Heynena na kwalifikacje?
Nie, no nikt nie wygrał, nikt nie przegrał. Tu dobrze ktoś wpisuje, przeskoczył mi Popiwczak. Popiwczak pokazał bardzo ważną rzecz, że jest naprawdę bardzo blisko.
Tak, ale właśnie...
Ale dobrze, pytanie jest inne.
Ale czy przeskoczył? No.
No mi się wydaje, że nikt, no bo posłuchajcie, nikt nie stracił.
<laughs> Jak cienko, nikt, nikt, nikt.
No kurczę, no bo nikt, no. No nikt, no bo jak...
No czyli jedziemy ekipą z Mistrzostw Świata.
A ja uważam, że tak.
Posłuchajcie,
Że ktoś wypadnie?
Że wypadnie, tak, na chwilę obecną może wypaść Szalpuk.
czy ktoś nie wygrał, czy ktoś przegrał?
A uważam, że wygrał sobie bardzo duży znak zapytania, może wygrać sobie Muzaj przy założeniu, że pojedziemy bez Bartosza, bo nie da rady fizycznie. To jest pierwsze nazwisko.
No.
A drugie nazwisko uważam, że może namieszać Huber pod warunkiem, że nie będzie trzech środkowych, bo tu z kolei jeżeli będzie trzech środkowych, to pojedziemy mistrzami świata.
No to teraz wytłumacz mi jedno. No to czemu Vital Heynen mówił Andrzejowi Wronie, no ciebie tu nie biorę, ale czekaj, bo jesteś pierwszym, który wpadnie w przypadku kontuzji środkowego.
Nie wiem. Nie wiem. Zakładam tylko i...
Czyli co, że Huber grał?
Nie, zakładam, że to jest kasus z zeszłego roku z Karolem Kłosem. Kiedy też mu powiedział, że ty nie jesteś w kadrze, ale pamiętaj, że ja biorę trzech środkowych, więc gdyby się wydarzyła w ostatniej chwili kontuzja przed Mistrzostwami Świata, to ty jesteś...
Nie, ale tam było Karol...
Tak, ale Mistrzostwa Świata już były na etapie, gdzie taki zawodnik był w treningu. A teraz co będzie 9 sierpnia? Czy w ogóle Wrona będzie w treningu, Niko już zacznie trenować?
No to przecież nie, no poczekaj, no to masz Hubera i Kłosa.
Aha.
Ale gdyby się wydarzyło teraz, że na przykład nie Szałacha, tylko na przykład Szalacha, tylko na przykład Huber doznał kontuzji w czasie Ligi Narodów, a za tydzień Kłos, to Wrona jest wchodzącym za nim. Natomiast jeżeli w czternastce, którą on wybierze, będzie Nowakowski, Bieniek i Kochanowski, to za nich wchodzi Kłos albo Huber, tak?
Aha, no dobrze, no.
Nie, bo ja jeszcze chcę jedną rzecz. Drodzy widzowie.
Nie wiem, czy mamy sobie po co tu kruszyć dzisiaj, no późna pora.
Drodzy widzowie, że to późno, zaraz idziemy.
Expose.
Drodzy widzowie. Wojtuś.
Proszę cię.
Marcin.
Wojciech ci mówiłem od 60 minut.
A ty już jesteś po 60.
Niestety,
Piłeś dzisiaj?
Marcin.
ale nie napoju.
Nie piłeś.
Drodzy widzowie, <laughs> zaczynam trzeci raz.
<laughs>
Wielu kibiców ogląda siatkówkę reprezentacyjną głównie.
Mówi.
I dla tych kibiców...
Uwielbiam filozofię Lepki. Też nie na zerze ktoś.
<laughs> Nie wiesz, co mi powiedział w studiu?
No.
Że o, Chmielu się chyba jeszcze nie wyzerował po weselu.
<laughs> Nie powiedziałem, że jesteś nie na zerze i nie po weselu.
Grubo.
I nie zdradzałem, gdzie byłeś.
A to fakt. Otóż, jak ktoś oglądał Ligę Narodów i chodzi o to, że to nie będzie decydujące, a wielu widzom, kibicom może się wydawać, że to będzie decydujące, czyli forma sportowa na Lidze Narodów. I niektórzy, tak, Popiwczak może zagrał lepiej na przykład od Damiana Wojtaszka, zaprezentował formę sportową lepszą na dłuższym dystansie.
No nie wiem, dzisiaj Damian super zawodnik.
Też zagrał dobrze, ale ktoś może tak uznać, tak?
Tak.
Ktoś może uznać, że Komenda prezentował się lepiej od Łomacza.
Lepiej od Łomacza. Na przykład, może.
Może? Może tak uznać. Ktoś może uznać, że na przykład Szalpuk miał słaby sezon nic ekstra nie pokazał w Lidze Narodów. Bednorz miał świetny sezon we Włoszech, dobry turniej pierwszy w Chinach, ale
Bednorz też, tak.
Tu tracił formę, no tak.
tutaj też tracił. I
Albo że na przykład Pitt prawie nic nie pograł, a Huber zagrał fajne mecze, to może tak pomyśleć.
tak, może, tak. I może kibic tak pomyśleć, tak? Czyli biorąc pod uwagę to, co teraz zobaczył i formę nawet tych mistrzów świata, tego, to nie, to dlaczego? Ten jest lepszy od tego, ten jest lepszy od tego, ten jest lepszy w tym momencie.
A u Vitala Heynena nic bardziej mylnego.
I nie, właśnie o to chodzi.
No, ale my to kiedyś, chłopaki, już ustaliliśmy.
Nie ma to znaczenia.
Założyliśmy, chyba się wtedy trzej zgodziliśmy, że on zakłada, że będą to mistrzowie świata z mistrzostw świata. Przygotowani. I dlatego nie, no tak, nie ocenia, nie selekcjonuje.
No bo to jest jego zadanie. No to jest jego zadanie.
Ja nie wiem, na jakiej podstawie miałby dzisiaj selekcjonować Szalpuka, który gdzieś się gduka, a zagrał nagle mega tam inny przyjmujący, czy odwrotnie. Czy właśnie tak jak powiedzieliście, Huber fajnie i naprawdę wszystkie prawie jego wejścia i zachowania, poza tam może jednym meczem, no nieważne, bardzo dobrze jak na młodego chłopaka. A Nowakowski właściwie nic, tak? No i co? Ale on teraz zakłada, że Piotrek będzie Piotrkiem chyba, czy nie?
No tak, no ale to...
Ale ma czas jeszcze na selekcję, tylko jak my zakładamy, że on z 30 podaje datę, no to on już nie ma miejsca na selekcję, bo przecież oni się teraz spotkają, z tego co ja wiem, na 5 dni, potem dostają 5 dni wolnego. Tu mamy ten kociokwik, bo nie wiemy, czy polecimy do tego Chicago i kto poleci do tego Chicago. I dołącza następna grupa po 5 dniach wolnego, powiedzmy kończymy Lipskiem i nie jedziemy. To oni dostają następne 5 dni wolnego i spotykają się już abarot wszyscy w Zakopanem.
Dlatego według mnie selekcja, Wojtek, dlatego według mnie selekcja na początku sezonu wyglądała tak.
Tam jest jeden bardzo potężny miszmasz. No.
Trener Heynen usiadł i powiedział, słuchajcie, mam 10 na przykład pewniaków, tych 10 chłopaków już dzisiaj wpisuję na listę zgłoszeniową.
A powiedział, że jest jeden. Kubiak.
Ja ci mówię, co im powiedział, a nie co powiedział w wywiadzie.
<laughs> Aha.
Siedział, powiedział, 10 już wpisałem na listę ten, macie 4 miejsca.
To ty nie zdradzasz przypadkiem jakiejś tajemnicy, żebyśmy nie mieli...
Nie, tego nie powiedział mi Wojtek, ja to wymyślam. <laughs> Kurwa.
No żeż to co mnie twoje kurwa dyrdymały obchodzą?
Ja... Kuźwa jego.
Przyszedł po północy gostek, my jesteśmy po 7 godzinach
Gość 45 minut próbuje przeczytać Heynena i nie rozumie, co ja mówię. Ja czytam Heynena tak, dwukropek. Powiedział i na początku sezonu.
i zaczynaj drukowanymi do mnie. No.
Powiedział na początku sezonu, mam 10 pewniaków, ich wpisałem już na listę zgłoszeniową do Gdańska.
Tak.
Walczycie o 4 miejsca. Więc teraz co za problem mu 30 powiedzieć, miałem 10, mam już 14, dziękuję, do widzenia. No co za problem?
Dzwoń do Jacka Kasprzyka.
<laughs>
<laughs> I mu to powiedz.
Żeby?
Rzucamy ziarno, wysyłamy rezerw.
<laughs> Posłuchajcie, ja nie wiem,
Słuchaj, umówmy się, że nie prezesi będą decydować.
czy kibice będą tu się bardzo tym. No posłuchajcie, no ta cała selekcja i cała Liga Narodów ma na pewno wiele różnych kolorów, ale które lubi Heynen, ja nie wiem. Ja wiem, że on jest Picasso, ale nie wiem, które farby on będzie używał.
To może daltonista nie.
Ja się z tobą w 100% zgadzam, bo ja też uważam, że przynajmniej na pierwszy turniej. Jeśli w pierwszym turniejem robimy to, co chcemy zrobić, czyli awans, to
Nie, ja mówię tylko o Gdańsku. Tylko o Gdańsku.
wiadomo, że gramy jeszcze maksa Mistrzostwa Europy, ale Mistrzostwa Europy już dopuszczam takiego Hubera, Popiwczaka na przykład.
Absolutnie tak. Ale ja mówię tylko o Gdańsku. Oczywiście, absolutnie tak.
A to ja wam jeszcze idę dalej.
No.
Jedziesz.
Ja uważam, Wojciechu, nie powiedział mi tego Vital, bo z nim ostatnio nie mam przelotki.
<laughs>
<laughs> Że tak, turniej kwalifikacyjny będzie bardzo na zaufaniu poprzedniego sezonu, ale tak, ale już turniej kwalifikacyjny i ci, co
Dobre słowo, na zaufanie poprzedniego sezonu.
W styczniu.
wywalczą awans, nie.
Nie. A, że nie muszą pojechać na igrzyska.
I tak. I że tutaj już może dojść, tu będzie bardzo ważny kolejny rok, który niektórzy zawodnicy mogą być po prostu nacenzurowani.
Ale to ja myślę, że idąc tym tropem, ja ci powiem tak.
Igrzyskami to sobie na razie głowy nie zawracaj.
Ale tak, dlatego że
Nie, nie ma sensu nawet się obciążać tak.
kwalifikacja do igrzysk jest w pewnym sensie trudniejsza niż same igrzyska, bo masz tylko 2 dni, w których musisz zagrać top.
W tym roku są kwalifikacje do grupy, która będzie się szykowała. Tak.
W związku z tym on właśnie chce zaufania swoich ludzi, tak? Zabiera swoją komandę. Ale po to ma Mistrzostwa Europy, po to ma Puchar Świata, żeby sobie wrzucić Popiwczaka, Hubera, Fornala i tak dalej.
Ale na Mistrzostwach Europy będziemy chcieli zdobyć medal, nie?
Tak, tam idziemy, tak.
Oczywiście, oczywiście.
Ale nie już no tak, że tak jak Ligę Narodów będziemy grać.
Nie, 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 nie.
Zagramy Mistrzostwa Europy poważnie.
Dlatego, panowie, jeszcze jest jedna rzecz.
Znaczy poważnie, no na maksa, no.
Być może Vital jednak będzie, że ta Liga Narodów dała mu trochę wątpliwości przy niektórych nazwiskach. Dlatego być może jednak weźmie 18 do Spały, moim zdaniem.
Po Chicago.
Po Chicago. Weźmie.
Dużo myślę, że wyjaśnia kwestia Bartosza Kurka.
Poi czy...
Na ile on będzie w ogóle brany pod uwagę na Gdańsk. Bo jeżeli nie będzie brany pod uwagę, to myślę, że tutaj ten skład będzie musiał być szerszy.
Słuchaj, żeby był brany pod uwagę, to musiałby jutro się zameldować w Spale razem z resztą zawodników i rozpocząć normalne te przygotowania.
Też tak uważam, ale tego nie wiem, czy się zamelduje.
No to będziemy wiedzieli, no to nie jest, no to jest temat trudny, ale jest...
Zakładamy białe copki, jak to u Ciebie na policjantów mówią, białe copki, przebieramy się i sprawdzamy, kto dojeżdża do Spały.
Białe copki stoją. Białe copki stoją w Domaszewie. Posłuchajcie, moim zdaniem jest sytuacja nie jest taka trudna i ja bym się zdziwił. Ja wiem, że Heynen nie wziął drugiego pokoju, drugiego masażysty na Mistrzostwa Świata, co przerabialiśmy, ale do cholery, dlaczego nie wziąć 18? No,
No nie, dlatego pytaj.
po co balansować na jakiejś linie?
No ale to samo, a dlaczego nie wziął 18 przed Mistrzostwami
Ja wiem, że nawet treningowo.
A dlaczego nie wziął 18?
Świata? No też, bo to jest Vital Heynen.
Bo nie chciał podkopywać zaufania, bo uznał, że czternastka pewna siebie pracuje lepiej niż czternastka walcząca do ostatniego dnia o awans na Mistrzostwa Świata. Że woli system, w której ma pewniaków, którzy już się koncentrują tylko na pracy.
No ale wiecie, że teraz odcięcie zawodników, no choć on jakby całą Ligą Narodów zaprzeczy, bo może ktoś z wakacji przyjechać i grać i czasami może nawet nie najgorzej. No ale po co to robić? Dlaczego go odcinać od treningu?
No ale nie szukaj książkowej filozofii, bo wiesz dobrze, że on jej nie ma.
Bo już nie ma tych książek.
No. Nie ma już tych książek,
No, tych książek już
Aha,
spaliliśmy je.
spaliliśmy.
zapomniałem, że ja już spaliłem w kominku
No.
No, już kominek
nimi. No tak, tak.
On ma swoją filozofię, w której woli, że
nagrzana.
No dobra, to po co my sobie w ogóle gitarę tu zawracamy na
czternastka ma być pewna siebie.
No właśnie,
ten temat? No, pani sprzątaczka już chce sprzątnąć.
Bo my staramy się odczytać tą czternastkę, no.
pani tak, dlatego co?
Zajrzała dwa razy.
Kończymy, no. Spotkamy się w
Ja
Bo słuchajcie, bo
lipcu.
tak naprawdę to nie wiem, jaki temat jest tego programu w tym układzie.
jeszcze lepka się czai. Lepka się czai jeszcze, ale to nie teraz.
Nie teraz.
Nie teraz, nie
Czai się.
Czekamy.
teraz. Ale jeśli Vital obejmie Perugię, a raczej obejmie, to słuchajcie, łysy się wścieknie.
A. Ojojoj, to...
<laughs> Łysy się wścieknie.
Na razie milczę.
Słuchajcie, co ja wysłuchuję, ale to zostawimy na inną prawdę siatki.
A.
Na razie milczę.
No, to będzie złamanie słowa straszne, co?
Pozdrawiam Vitala.
W twoich kategoriach to jest grzech
Strasznie.
Tak.
Znaczy dla mnie to będzie przede wszystkim, pięknie to nazwał Łukasz Kadziewicz, zmiana priorytetów.
pierworodny wręcz.
Prawda?
To raczej zabrzmiało politycznie.
Tak, ale dobra, to zostawmy to sobie na kolejny odcinek.
Dlatego zostawiamy to sobie na...
Ale jeśli...
Dobrze, dobrze. Wypalicie, będziecie mieć oglądalność.
Co wypalimy?
No ten tekścik tam potem. A zobaczę, jak będziecie podchodzić potem do Heynena, jak będzie trzeba pogadać.
Jak to? Tak jak zawsze, kulturalnie, dzień dobry.
<laughs> Ale on może nie być kulturalny.
Hello, good morning.
Hello, good morning, no dobra.
Dobra, słuchajcie, kolejny weekend za nami, za tydzień się widzimy, w Lipsku gramy.
Na razie się cieszymy. Chłopakom gratulujemy, żeby dotrwali w zdrowiu. Żadna ręka, żadna noga nie leży na parkiecie. Wszyscy cali. Iran przeżyliśmy. Też cali, bez kuloodpornych kamizelek. Konfliktu międzynarodowego nie wyten. Słyszałem, że Irańczycy mogą nie dostać wiz do Stanów.
No ale to już jest taka duża polityka, no.
Ale to nie jest, ja nie mam tu radości z tego tytułu. Ale no jak co uważacie? Bo to taki dziwny temat, ale cholera, przecież Amerykanie są strasznie zasadniczy w tych tematach.
Wiesz, no tutaj już myślę, że to, wiesz, no dyplomacja i raczej Ministerstwa Spraw
Fatalna rzecz, nie?
Ja myślę, że nie dostaną zgody na organizowanie imprezy, jeżeli nie wpuszczą Irańczyków.
Zagranicznych obu stron.
To zawsze jest bardzo szybki finish.
Ja wiem, no to jest fatalne, bo gdzieś mi teraz wpadło do głowy, ale to jest fatalne, prawda?
Nie możecie zorganizować imprezy, na której nie wpuszczacie drużyny. No jak?
Myślisz, że FIVB teraz będzie wojować ze Stanami, które im wzięło Final Six na 3 lata?
A myślisz, że FIVB przymknie oko i nie wpuści drużyny, która wygra fazę zasadniczą?
Dobra, nie otwierajmy następnej puszki, przepraszam, zażartowałem, a oni...
Ale FIVB tu nie ma nic do gadania.
No właśnie ma, no to jest
No nie będzie, no nie, no
No
ich
jak no? Nie,
nie.
impreza, to jest
No.
no nie ma nic do gadania.
ich prywatna impreza, no.
Nie, nie, no ale państwo jest państwem, no
Ale Amerykanie są, wiesz jacy są,
No ale
jak, no.
no ale wiesz.
to co, no to jeżeli organizować turniej będą Stany i Stany powiedzą, że na przykład mają konflikt z Japonią, Iranem i Polską, to nie grają trzy drużyny, które się zakwalifikowały? No jak wy sobie to wyobrażacie?
No wiecie, to jest, no,
No?
No ale to jest...
pamiętajmy, że to jest na pograniczu tam konfliktu zbrojnego. No sankcje, Amerykanie jak coś sankcjonują, to chyba nie ma, najlepszy muzyk tam nie pojedzie, najlepszy aktor albo
Nie wyobrażam sobie, żeby Iran nie pojechał.
Ale...
oby tak nie było. Nie chciałbym, żeby Irańczycy stracili pozasportowo jakby swoje szanse, choć wiesz, no.
Czy powiem Ci tak, wiesz, to jest temat bardzo ciężki,
Temat może być bardzo, bardzo.
To oznacza dla mnie bojkot całej Ligi Narodów i FIVB przez Iran.
jeśli...
To jest kurna Igrzyska Olimpijskie 1980-84.
No ale z punktu widzenia FIVB to będzie na pewno jakby najmniejsza, w tym wszystkim najmniejsza...
Mniejsza skala, ale bardzo niedobry moment dla sportowców. No taki poza...
No wiesz, na początek Iran, a jak ci się solidaryzuje z Iranem na przykład Rosja, no wiesz, to nie jest taka mała polityka, bo nagle w zarządzie na przykład FIVB może siedzieć trzech panów, którzy powiedzą, jak Iran nie wpuszczany jest do Stanów, no to my wycofujemy swoje drużyny albo ogłaszamy bojkot. No i co?
No Serbowie też nie muszą być zakochani w Stanach.
No tak igrzyska padły i do dzisiaj masz problemy, nie?
No nie jedne, nie jedne. Tak.
<clears throat> Dobra, na razie tym nie zajmujemy, na razie to są tylko...
Dobra, no nie zajmujemy się, na razie się zastanawiamy. No to co, czekamy do... Kto przyjedzie do Spały.
Tak, tak.
No tam 9, no ja myślę, że 9, tak by liczyłem. 3, no Leon na pewno.
Jutro, no Leon będzie.
Zator, Drzyzga, Kubi, Nowakowski.
Leon, Zator, Drzyzga, Konarski, Kubiak, Pit, Bieniu pewnie.
Bieniek.
No na pewno. No.
No i ci, których nie weźmie z tej grupy, tak?
Fornal, no tych, którzy, no
Kwolą chyba zostaje, tak?
ci co nie z tej grupy, ale chyba może nie od razu, oni chyba dostaną ciut wolnego po Lipsku. Aha, ale ktoś do Lipska jedzie.
Do Lipska jedzie.
No więc mówię.
Tam pewnie Fornal może dołączyć, tam może dołączyć może Popiwczak pewnie.
Tam Kubiak dołącza, a Kwolek zostaje tu.
No dobra, dowiemy się jutro.
Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie, trzymajcie się.
Pozdrawiamy.
Prawda siatki będziemy nadawać za tydzień, może w tygodniu jeszcze coś tego, jak trener Vital to ten Lepka solóweczkę obiecał.
Bardzo dobrej, choć krótkiej nocy. Jutro pracujcie lekko.